Nie, tam nikogo nie ma.
Koronka spadła. To się wyłożył.
Czyli, nie, i medalion, czyli ktoś zdechł. Ta, widzę go. Tu jest.
Lecę. O no nie!
Na tej desce. Na tej desce jest. Sam jest. Zaraz może przyjść jego kolega.
Na dole ktoś był.
Nie, na górze jest.
Tu jest! A to jest, bo to jest powalony jest już, dobra.
Ale u mnie jest ktoś. A, widzę go.
Mityk?
100 leży.
Mityka mam.
No i nice. Czekaj. Nie, tu masz katany, w ogóle wszystko, co możesz sobie wziąć. A, i nie wiem, za ile ty musisz kończyć? Nie wiem, minuta, dwie? Bo nie wiem, czy dawać te medaliony.
Jak najszybciej.
Nie zdążymy, wiesz, i tak, że nie dokończymy tej gry, bo jest 23 osoby zostały. A ty, na ciebie rodzice czekają, więc no mamy bardzo mało czasu, praktycznie nic nie mamy. Myślisz, że tu ktoś może być? Chodź na razie.
Jeszcze zrebootuję cię. Zrebootować. Niech mi mój rekord winów pod rząd.
Dwa.
Kurwa. Nie dostałem jeszcze.
<laughs> Ja mam, chłopie, 10-ową pasę. Oj, tu z dwóch typów. Tak.
Czego się w ogóle boimy?
Z medalionem.
To sobie nie...
Lepiej się bać, niż się nie bać.
Kurwa, wszedłem na Szczerze nikogo tu nie ma. A bo już tu przejęli!
Jest.
Nie wiem skąd?
No właśnie, widzisz, chłopie? Dostajesz. A potem mówisz, że nie wiesz, że tu nikogo nie ma. Że czego się boję. A jeżeli ktoś mi chce zrobić plecy. Ale mam ojmo. Leży w locie! Jezu. Ale dostał chłop spraya.
Gdzie jest jego lód?
Cześć. Nie, nie leży, tylko powalony. Tu jest drugi.
Krak?
Lecę pomóc.
Ej, on umarł. Ja ci pokażę, co tu się stało. Nie, nie leć na dół. Patrz, co tu się stało. On dostał tu na początku spraya, nie?
No.
Tutaj. Chciał stąd uciec, nie? Chciał wskoczyć na crashpada, ale poleciał za i spadł tam na dół. Lód jest na dole. A, i to nie był medalion.
Jest na dole.
No my idziemy z tatą, na razie. Kiki, pa! Mikołaj?
Nie mogę go trafić! Okej, już idę.
My idziemy.
Daj mi go załatwić, bo widzę, to jest jakiś borowiczek, no. Nie ma go tu.
Żyjesz?
Bo takiego bota miałbym dednąć.
No, patrząc po twoim stanie HP, to już mi się tak wydawało. I go to the right now. Na, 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 na. I can right now.
Wiesz co? Jednak problem z edytowaniem nadal są. Bambik. Aha.
Ale myślałem, że to ja go trafiłem. Tu się uleczyli w ogóle. Myślałem, że mi to odcięło już.
O kurde, o kurde, o kurde, mam problem.
No ja mam problem z internetem. Aktualnie. No nie, no nie da się. To super, to już przegraliśmy.
Jest ochrona?
Żyjemy?
Jest ochrona?
Żyjemy?
I mam medalion.
Jakby ja mam problem z internetem w tej chwili. Więc nie dziw się, czemu tak skakałem i nic nie strzelałem.
Dobra. Będziesz musiał...
No ja po ciebie nie pójdę. Ja mam 4 HP.
Mam 1 HP. Ale było warto.
Jest coś naprawdę. Tu jest! 16.
Bomba?
Aha, ale zajęło killa.
No, ja tak mam codziennie.
A zostało ci coś z tej apteki? Jakaś druga?
Zjedzona. Zatem jest już tak w strefie.
Tam. Na bank coś musi tam być, no.
Widzę go.
A, no widzę go. Daj, ja chcę go zabić. Czy to jest prawdziwy? Czy to jest bot? A, wygraliśmy, super. Zajęło mi większość killi.
I tak mam więcej.
Nieprawda, mam.